Pierwsza trasa, problemy na dzień dobry. No, wszystko wytłumaczę. No, zaczyna się super. Dobra, więc jedź, gostek. Stoisz, jedziesz, co robisz? Więc firma, która ładowała ładunek, pomieszała palety. Jeszcze gostek z dispatch kazał mi jeszcze, zanim wyjadę z Montrealu, otworzyć drzwi, upewnić się, czy nie są pomieszane palety, czy mam dwie zrzutki, GFS i Sysco. GFS miało być pierwsze, Sysco drugie. Patrzę, otwieram, jest GFS, jest naklejka GFS, dobra, nie ma sprawy. Rozbiłem plombę, nałożyłem nową i lecimy. Przyjechałem do GFS, tu się okazuje, że jedna paleta, jak ja otworzyłem drzwi, na palecie było GFS, tak, na drugiej palecie nie było żadnych, tylko pisało jakiś tam produkt, ale nie było, co to jest. A to jest ten sam produkt, wszędzie idzie, nie? Ale nie było adresu, więc mówię, no dobra, GFS jest z tyłu, no to jest ok. Okazało się, że tylko jedna paleta z tyłu jest GFS, a reszta jest Sysco. Oni jakoś pomieszali te palety, zaczęli rozładowywać, mówią, że nie, to jest pomieszane. Pomieszane są palety, że jest jedna GFS, potem następna, potem samo Sysco i potem znowu GFS. Więc ona powiedziała, nie, sorry, jedź do Sysco, czy oni ci rozładują, czy nie, bo te palety są pomieszane, my nie możemy całej naczepy rozładowywać, że jedna paleta tu, druga tam, trzecia tu, wiecie, o co chodzi, nie? Więc jakiś gostek, który ładował, kompletnie olał po prostu, gdzie te palety idą. Po prostu dostał jakiś meldunek, że okej, 11 palet tu, 13 palet, 15 palet do innego miejsca i on włożył to po prostu jak idzie. Nie patrzał, która gdzie idzie do jakiego produktu, do jakiej firmy, tak? To jest ten sam produkt, znaczy ten sam produkt, to jest chleb mrożony, tak? Ale chodzi mi, że każda paleta ma jakieś tam małe, tam jest ileś pudełek z jednego produktu, ileś pudełek z drugiego produktu, wiecie, o co chodzi.
Zazwyczaj ten sam produkt, ale jakieś tam trzy różne smaki na przykład, nie? Więc te produkty nie mogą wziąć tego produktu, który do Sysco idzie, mimo to, że te palety są prawie takie same, ale tam jakieś zawsze jedno pudełko czy dwa. Każdy to zamówienie każde jest jakieś inne, tak? O dwa pudełka więcej jakiegoś chleba z dżemem, bułki z dżemem, o jedno pudełko. Czekajcie, czy ja teraz tu będę skręcę, czy olać i jechać, bo tutaj będę czekał. Więc oni muszą zbrać swoje palety, tak? Więc nie wiem, te palety są kompletnie pomieszane. Nie wiecie co? Ja muszę chyba w prawo skręcić, bo ja tu nigdy nie skręcam w lewo. Za duży trafik tu jest. Będę godzinę stał. Więc jadę do tej drugiej teraz, do tego drugiego miejsca, zobaczyć, czy oni w ogóle mi wezmą. I co będzie? No, te palety są pomieszane, więc nie wiem. Jeżeli jakoś się rozładują, to będzie super, ale i tak muszę znowu nowe spotkanie tu mieć, tutaj gdzie jestem, ten GFS. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj zdążę, więc na dzień dobry problem. A jeszcze mówię, najgorsze to jest to, że spedycja powiedziała mi, sprawdź na pewno, czy nie pomieszali. No i nie pomieszali, bo jedna paleta była, na drugiej nie było widać, jakaś tam naklejka była czegoś tam, ale to mówię, to jest ten sam produkt. I to tak się na tym się skończyło, że teraz ja będę sobie jeździł cały dzień, próbował zrzutki robić. Zobaczymy, czy w ogóle mnie wezmą. W tym drugim miejscu, jak zobaczą, że to jest tak pomieszane, nie? Nie, ludzie tutaj wyjechać z tego miejsca to... No gostek, jedź, bo ja tu blokuję wszystkich. Jedź! A więc tak to wygląda. Taki plan na dzisiaj. Z tego co pamiętam, ta firma, do której teraz jadę, to jest jedna wielka pomyłka. Trudno do niej trafić, jak tak się często tu nie jeździ. I system, w jaki oni rozładowują, to jest najgorszy system w całej mojej karierze. Nie widziałem najgłupszego systemu. Jedziesz do klienta, gostki ci mówią, znaczy idziesz do biura, tak? Mówią ci, dobra, jak będzie jakieś drzwi między tam 157 a 166, to się cofasz. Ja pierwszy raz pojechałem, Pierwszy raz pojechałem, szukam, no wszystkie, patrzę, wszystkie drzwi zajęte są. Okej. Idę do gostka, mówię, ty, no ale wszystkie drzwi zajęte. A nie, no bo to jest kolejka. Ja mówię, no okej, no ale to jak to? <laughs> Kolejka. Jak to działa? No nie, nic, musisz się spytać, kto jest ostatni w kolejce. I ja musiałem pukać. Czekajcie, czemu tu ostrość? Ja wiem, że brudna szyba jest. I ja, ludziska, musiałem pukać, pukać do iluś tam kierowców, dowiedzieć się, który jest ostatni. To jest najgłupszy system, jaki może być. Wiem, że w Vancouver jest taki podobny system, ale ci mówią, dobra, ciężarówka taka i taka jest ostatnia, ty za nią jedziesz, więc ty obserwujesz jedną ciężarówkę. Tutaj się pytasz, kto jest ostatni. I też tutaj taki burdel, bo jeden zapomniał, poszedł se spać, więc inni przed nim sobie wchodzili, cofali się przed nim. Ja byłem za jakimś gostkiem, więc też tak czekam, aż tamten się cofnie, też przed nim się nie cofnę, więc to jest taki burdel. To jest najgorsza firma, jakąkolwiek, kiedykolwiek miałem tutaj zrzutkę. Zobaczymy w ogóle, czy mnie wezmą i czy ten system dalej taki sam jest. Na pewno nie, to już widzę, ciężarówki stoją z boku, więc raczej czekają. Więc znowu będę musiał pukać, pytać się, <laughs> kto jest ostatni. Nie no, ludzie, to jest pomyłka, to jest pomyłka. Czekajcie, czemu mi ta ostrość? Przecież ja wiem, że jest szyba brudna, ale szyba brudna. Dobra, w ogóle zobaczymy, co tutaj. Non-Sysco Delivery Other Approach Gate, co? Dobra. Z tego, co pamiętam, to tutaj się normalnie wjeżdża. Zobaczymy, co mi powiedzą. Jak to wygląda z tą kolejką dzisiaj. Ciężarówki widzę, że stoją, więc nie wiem, może mam nadzieję, że system zmieni. Ja tu byłem, nie wiem ile, rok temu. Czekajcie. Stoją ciężarówki, ale jest mało, mniej. Wtedy było więcej ciężarówek. No dobra, są tylko trzy. Więc jak coś, to się spytam. Jeden, jeden. A! Kurwa! Będę się tych trzech, jakiś z tych trzech jest ostatni, tak?
Albo może zmienili system, no nie wiem. Tam są jakieś dwa drzwi, ale ja mam mrożonkę, więc... Mrożonka... Czekajcie. Jakieś specyficzne drzwi mają. Dobra, nieważne. Nie no, ja też jestem jakiś dzisiaj pochrzaniony. Wziąłem zły papier, złe dokumenty wziąłem, cholera jasna. Wziąłem dokumenty <laughs> GFS, a nie Sysco. No przecież, nie wiem, ludzie, ja chyba dalej jeszcze jestem na wakacjach. Oj, ta pierwsza trasa to nie jest ciekawa. Nie jest ciekawa, no. No jak mogę wziąć złe papiery, kurwa mać? Cholera jasna. No dobra, każe mi się cofać, ale tak jak mówię, nie wiem, co z tego będzie, jak te pudełka są pomieszane, jest... Nie wiem, na ile te pudełka są pomieszane. W tamtej spedycji powiedziała mi, no Jezu, nie, no ludzie. Chodzi mi o ostrość. W tamtej spedycji mówiła, że jest pomieszane, ale jak to wygląda, czy no nie wiem, czy jakieś tam, czy oni będą mogli to rozładować, czy będą musieli naprawdę się tak bawić z tym wszystkim. No zobaczymy, czas pokaże. Dobra, idę otworzyć drzwi. Dobra, <clears throat> i tak? Ach, ta ciężarówka. Jeżeli nie włączysz sprzęgła, to ci nie cofnie, ani nie pojedzie do przodu. I tak mam szczęście, bo tamtym razem, to tutaj mówię, milion ciężarówek było. A tym razem tutaj dwa drzwi są wolne, więc mi się przynajmniej pod tym względem udało, ale to nic nie znaczy, bo jeżeli mnie nie rozładują, no to nic nie da, no. A liczę się z tym, że nie rozładują mnie. Dobra, muszę się cofnąć. Głupi system tu mają, to jest naprawdę głupi system. Czyli ten system się nie zmienił. Po prostu idziesz, szukasz, kto jest ostatni. Wolna Amerykanka, tak? Czytałem już na Google Reviews. I tak te kierowcy oszukują, biją się o drzwi itp. itd. Dobra, ja muszę cofnąć się i dać jej numer drzwi. Ach, ten system nie podoba mi się. No dobra.
I sądzę, że nie rozładują. Jak to jest tak pomieszane, to ja nie wiem, jak to będzie. A jeszcze już znowu jakieś wymysły, bo znowu dzwoni mi spedytor, ta główna szycha i mówi, ty nie mogę się... Dobra, słuchajcie, zaraz dokończę wam historię, muszę powiedzieć o kobiecie, gdzie jestem, to co tu jakiś zadrapany jestem. No ludziska, muszę się ogolić, kurczę. 4 dni się nie goliłem. Więc nie wiem, co tu będzie. Z tego, co tamte firmy mówili, że gostek po prostu ładuje, jak szło po prostu, nie? Wziął te dwa ładunki, jak poszło, no, załadował. No nie, no za takie coś to powinni z roboty wyrzucać, no. W tej firmie, co odbieramy. A to jest częsty, znaczy to jest jeden z większych kontraktów. I jak już spedycja mówi, sprawdź, czy na pewno dobry produkt jest z tyłu, czy znaczy to, że to jest, częste są problemy, że oni źle to ładują, nie? No ale tutaj taki miks sobie zrobić, ja sądzę, że mnie tutaj też nie wezmą, nie? I tu spedytor już mi dzwoni, taka główna szyja, ty, nie mogę się podłączyć pod twój logbook, o której zacząłeś, itp. itd. Ja mówię, o, no to już o której kończysz, nie? Ja mówię, powiedziałem mu, to no, na razie nie mam jeszcze, jest ładunek, nie przyjęli, muszę do drugiego miejsca jechać, potem ewentualnie tu wrócić. To zaczął kląć. Znaczy kląć, no wiesz, no mówi, kurde, że ten dobra, odzwonić, więc na razie się nie odzwonił. Ale znowu jakieś machlojki będą. Jak już się mnie pyta, ile godzin mam, a sam się nie może podłączyć, zobaczyć, to już jakieś wymysły są. No ale teraz jak takie jaja są, to nie wiem, może zwątpię. Ja nie lubię tych pomysłów. Złote pomysły tego gostka spedycji to są takie, wymyśla takie głupoty, że to zawsze jak on coś wymyśli, to wiesz, że ty jesteś upieprzony, nie? Bo to będzie jakiś machlojki. Jak już się pyta, ile godzin masz, to on już coś wymyśla w stylu, że będziesz się wkurzał, nie? Ale dobra, słuchajcie, że muszę mu pokazać. Logbook ewidentnie jednak tak jak nagrywałem na wcześniejszym filmiku, nie mam jednak tego internetu. Ten filmik ostatni, co mówię, problemy na dzień dobry, tak? Więc nie mam internetu, nie mogę godzin zmienić, tak? Pokazują mi, patrzcie na przykład. Pokazuje mi O, niedziela i poniedziałek, że przekroczyłem czas jazdy. Tak, 11 godzin, 30 minut nie zrobiłem. I to jest na tym logbooku, tak? Ale ja jestem w Kanadzie, ja w Kanadzie jestem legalny. Ja tu nic nie przekroczyłem. Kanadyjskie godziny pozwalają mi to robić. Ale że ja nie mogę, że nie ma internetu na tym logbooku, on mi liczy, że tak jakbym cały czas w Stanach był. Więc czekajcie, nie. Więc muszę... Czekaj, jak ja tu chciałem zmienić sobie, o, settings, tak? Account. Zmienić na... Czekaj, to nie to. Cancel. Gdzie to było to? Czekajcie, general. Chciałem zmienić... Ostrość, proszę. Czekaj, to czas, czekaj, yard. Nie, to gdzie to jest? Gdzie to widziałem? Że zmienić tryb. Carrier Cycle Rules, nie. Aha, dobra, cycle rule, nie? Piszę, patrzcie, cycle rule. USA 78 dni, a ja chcę Kanadę. Nie pozwala mi. Contact your fleet administration to edit this information. Bo mam kłódeczkę. Czyli kłódka jest, czyli mi cały czas logbook liczy w godzinach amerykańskich. W godzinach amerykańskich mi liczy. No nie mam internetu. Też tam się spedycja nie może podłączyć pod mój internet. Daje mi tutaj, że niby wykroczyłem czas, to nie wykroczyłem czasu. No takie mówię. To jest właśnie piękność logbooków. Piękność logbooków, piękność tableta, który kompletnie nie ma internetu, nie? Wyjeżdżając już na dzień dobry, wiedziałem, że będę miał problem, jak jechałem naokoło bazy i mówię, aha, no dobra, piszę, że nie mam internetu, ale ja już wcześniej miałem takie same problemy w innych logbookach, że on tam jakoś chwilowo się nie łączy, ale potem się łączy, a tutaj ten w ogóle się nie łączy, więc tutaj jak wrócę na bazę, muszę im napisać, żeby mi, nie wiem, czy zmienili tablet, czy jakoś podłączyli internet, bo ja nawet nie mam tutaj, nie mogę dojść, gdzie ja ten internet nawet mam. To mi nic nie pokazuje. Piszę, że jestem offline i tu nawet nie mam możliwości internetu. Jak włączyć tu internet? Po prostu nie ma. No po prostu nie ma internetu. Kompletnie nie ma nic, nie? Nie ma tej opcji, no, więc nie wiem, oni muszą jakoś te parametry wejść, żeby móc ten internet włączyć, tak? Ale... A więc moje takie na dzień dobry już problemy.
Więc jak to tak ma wyglądać, to powiem wam szczerze, już mi się odechciewa mi się cholera jazdy w ogóle, nie? Odechciewa mi się ciężarówek, jak tak to działa. A fajna trasa, nie? Montreal, Edmonton, dobre mile po Kanadzie, ale już tu spedytor coś wymyśla, teraz tutaj problemy z ładunkiem, teraz tylko czekam, aż ci tego ładunku nie wezmą, nie? No nic, jeszcze dalej nie zaczęli nawet rozładowywać mnie. Już mi znowu spedycja dzwoni, żebym nawet pieniądze im zaoferował. Ja mówię, ty, no akurat nie mam pieniędzy dużo, przy sobie mam 140 kanadyjskich, 300 amerykańskich mam. No mogę amerykańskie zawsze zaoferować. No, tam z 200 dolarów mogę, ale to jest typu firma, gdzie są związki, to jak są związkowcy, to nie, to on tego nie, nawet jak ja mu dam cash, to on tego nie weźmie ładunku, nie? A mówi nie, bo musisz dzisiaj być już ten rozładowany. Musisz być. Potrzebujemy cię, musisz być rozładowany, więc jak już coś wymyślił, jakiś wymysł, jak oni już się o godziny pytają, to prawdopodobnie jakiś zamiana naczep i do Ameryki będę musiał jechać. No bo to ja nie widzę innego, dlaczego by mi tak potrzebowali, nie? A jak oni już takie już wymysły, już tu musisz tego, to już widzę, że to będzie jakiś taki ładunek, przyjdź pan wczoraj, nie? A tak to no, mam 3 ośki, to mówię, normalnie bym se wrócił Kanadą, bo widziałem Prince wracający Kanadą. Sezon na ziemniaki się skończył, znaczy sezon, nie sezon, ale te wszystkie warehouse'y, co miały te ziemniaki, to w czerwcu skończyli, więc tu już ziemniaków nie ma powrotnych, więc nie wiem, czym oni wracają nawet. Ale łudziłem się, że może dali mi 3 ośki, to że wrócę Kanadą, ale jak oni już coś wymyślają, że pytają się mnie, ile mam godzin, a Kanada jest mniej restrykcyjna z godzinami, więc w Kanadzie tu nie ma problemu w Kanadzie, co ja będę robił. Bo tutaj można sobie z godziny tam, wiecie, czy tu 4 godziny spałeś, potem 6 godzin, wiecie, można tak przerywać sen, nie? Więc tutaj Kanada nie jest problematyczna, więc jak on się mnie pyta o godziny, to na pewno mają do Ameryki jakiś ładunek, zamienić się z kimś i do Ameryki, nie? Tak jak już kiedyś mi zepsuł mi fazę, też mówi, zamienisz się z gostkami, jakieś tam naczepy zostawisz i do Ameryki jedziesz, nie? A ja jechałem akurat na wyspę do Victoria, Vancouver Island, ja mówię, Jezu, ale spieprzyli mi fazę. Więc ja skancelowałem prom, tak, I wszystko. Potem nagle się okazało, że jednak nie ma zamiany, bo ten gostek się i tak nie wyrobi, więc oni takie, już widzę, że oni takie machlojki, takie zamiany, jakieś takie zamiany naczep, tego ja nie lubię. Mam je swoją naczepę, zostaw mnie z tą naczepą, daj mi jakiś normalny ładunek, a nie, że ja tu jadę, dobra, ty wiesz co, zamień się naczepami z innym kierowcą, bo ten ładunek jest na łeb na szyję, on nie ma godzin, a ty musisz dojechać. Ach, kurde, ja nienawidzę takiego czegoś, nie? Więc jak oni już tutaj tak mi wydzwaniają co chwila, to ja już to, jaki to już będzie taki tego typu, ten typ ładunku to będzie, już to czuję, no.